Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku pracujemy sobie w naszym laboratorium. Wiem, trochę mnie tu nie było. Dzień dobry. Ogólnie <clears throat> tak, robimy testera. Tylko teraz nie możemy zrobić tego samego błędu. W sensie, że będziemy szli i... To jak to mogę nazwać? Nie będziemy... Co ja tu miałem powiedzieć? Dobra, nieważne. Teraz jak go szczypniemy i zaczniemy odbijać, to powiem, że jedno. Teraz od razu go będziemy zabijać. Nie będziemy się z nim bawić. Dobra, szybko. Kolejny. Jeju, co się z nim dzieje? Kurde, będzie dobrze, spoko. Ja, co jest z nim? Co jest z tym botem? Dobra, spokojnie. Jeszcze dasz radę, wytrzymasz. Jeszcze jednego. Co on robi? A! Karabin, bomba, cokolwiek. Ja cienia. Dobra, dum, dum, dum. Dobra, nawalony. O, udało się. No, powiem tak, idziemy sobie po wirusy, bo długo mnie tu nie było i ogólnie co my sobie weźmiemy? Mamy różne wirusy typu toilet wirus, super speed, no ale my weźmiemy taki jeden z innych wirusów, takich nietypowych, nie wiem, czy w ogóle mi pozwoli je wziąć. Wirusy memów, Spider... Dobra, bierzemy Spidermana. Do której, o, mamy tutaj. I sprawdzimy, co się stanie z naszym testerem. Miejmy nadzieję, że nie to co ostatnio, że on nagle coś mu odbije i zacznie, ale dobra, warto zaryzykować. Nowy temat. No i jesteśmy. Dzień dobry. No my tutaj panu wstrzykujemy wirusa. Będzie, spokojnie. Będzie wszystko dobrze. Mam taką nadzieję. Dobra, jeszcze, czekaj. Dobra, dopóki się nic mu nie dzieje, trzeba mu... I'm Spy... Co on wypisuje? Spokojnie, spokojnie. Nie, nie gadajcie, dobra. Spokojnie, będzie dobrze, jeszcze panu parę wirusów wstrzykniemy. Spokojnie, to wszystko pod kontrolą. No, będzie dobrze, nie ma się co bać. Więc co się z nim stało? Proszę pana, dobra, więcej wirusów, więcej wirusów, kolejny, kolejny, kolejny. Jezu, co to się rusza? Kurde, kurde. A co to? Ja cię. Du, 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 du. A, uciekaj stąd, uciekaj stąd, uciekaj stąd. Wywalone w testera, dawa, nawalać. Dobra, gdzie ja mam baseball? Koniec, kończy się zabawa, lecisz na baseball, ziom. A... Ogólnie nie jest za wesoło, bo on przeżył, więc trzeba się go do... Dobra, ciebie to na easy.
No, nie mamy wyboru. Trzeba chyba C4 podłożyć. Dobra, chodź tu. Chodź tu. O! Nie, no czemu? Dobra, nawalamy go. Au, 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 dostałem, kurde! Dobra, nawalamy go. Nawalamy! O, dawaj go! No, uwaga, ostatni HP ma! Jest! Zdedał! Nie! No nie za genialnie, ale powiem, że pokonaliśmy go. Tylko czy ta bomba tam nie wybuchła? Słuchajcie, bierzemy sobie jakieś random, no customowe bronie, wywalone. Wywalone jakie, ale idziemy, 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 idziemy. Idziemy do naszego... Co się ze mną stało? Dobra, nie mam pytań. Okej, bierzemy sobie nowy temat. No i teraz mu wszczykujemy wirusa. Dobry, będzie wszystko dobrze. Możemy zapewnić bezpieczeństwo. Wszystko będzie dobrze. Kurde, idziemy, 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 idziemy. Szybko! Dobra, ostatni raz, ostatnie. Ostatniego wirusa panu wstrzykniemy. No i będzie wszystko dobrze. Mam taką nadzieję. Dobra, mamy broń. Koniec po zabawie. Lecisz na rozwalenie. O! I rozwalony. A, nie! Dostaję! Ginę, ginę, nie, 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 nie! Nie, ginę! O, nie! Dobra, teraz mu wpuszczamy tyle wirusów, że nie sądziłem, że tyle wpuścimy, ale dobra, wpuszczamy mu wszystkie wirusy, tylko czy... Nie, czemu to się nie ładuje? Dobra, szybko lecimy. Teraz możemy się czuć bezpieczni, nic nam nie grozi, bo jak on jest taki... Co się z nim stało? Co jest? Ej, czekajcie! Ty żyje, dobra, no to... A dobra, koniec, po zabawie, po zabawie, po zabawie, po zabawie! No, no, nie, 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 nie! Szybko! Kurde! No nie mamy innej opcji, musimy mu zrobić... No niestety... Doom, trzeba go wysadzić. O, co jest z nim? Co się z nim odwaliło? Nie mam pytań, ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie dwa lajka, dwa kajce, widzowie, naura do kolejnego odcineczka.